Dzień dobry.
Witajcie kochani na naszym kanale Wykreuj swoje życie.
Zanim zaczniemy dzisiejsze wideo, zapraszamy do subskrybowania naszego kanału oraz do lajkowania.
No i oczywiście dziękujemy za każdy komentarz, za każdy like, za każde wejście na naszą grupę. Zapraszamy do naszej grupy również, ponieważ tam są poruszane fajne i ciekawe tematy.
Dokładnie. A dzisiejszy temat jest wyjaśnieniem dla niedowiarków.
Dokładnie. No chcemy dla tych, którzy właśnie potrzebują jakby dowodów, bo zastanawiają się, dlaczego te manifestacje są możliwe, bo się zastanawiają, no w jaki sposób mogą poprzez jakieś afirmacje, jakieś wypowiadane słowa zmanifestować swoje marzenia. I tutaj chcemy Wam wyjaśnić, dlaczego to właśnie jest możliwe.
Może to brzmi po prostu tak bajkowo, tak? Że sobie coś powtarzamy i nasze życie się zmienia. Dlatego chcemy Wam po prostu uzmysłowić, że tak naprawdę to jest udowodnione wszystko naukowo i to nie są jakieś bajki.
No i dlatego właśnie dzisiaj powiemy Wam, co to jest świadomość, co to jest podświadomość i co to są przekonania i dlaczego właśnie te trzy, to są takie trzy kluczowe czynniki wpływające na realizację naszych marzeń, bo jedno z drugim jest powiązane.
Więc Barbara, powiedz nam, co to jest świadomość.
<laughs> Aż dziękuję, Aleksandro.
<laughs>
Kochani, powiem Wam, co to jest świadomość, jak Aleksandra sobie zażyczyła. No więc, moi drodzy, świadomość to jest nasz umysł logiczny. My poprzez ten właśnie umysł logiczny odbieramy bodźce ze świata zewnętrznego, z świata wewnętrznego i poprzez ten nasz umysł logiczny my analizujemy, my nad czymś rozmyślamy, zastanawiamy się, poddajemy coś w wątpliwość. My to wszystko robimy tym umysłem świadomym, tym logicznym. Dzięki niemu właśnie coś uważamy za prawdę, coś za fałsz. Oceniamy to z naszej perspektywy tym właśnie naszym świadomym umysłem. I teraz, no to tak na skrócie oczywiście, chodzi o to, że ten umysł świadomy odbiera bodźce ze świata zewnętrznego i wewnętrznego i on je analizuje. On uważa, że coś jest prawdą, coś jest fałszem, coś jest złe, coś jest dobre. To wszystko robimy na podstawie umysłu świadomego. A teraz, Aleksandro, powiedz w takim razie, co to jest podświadomość?
Natomiast podświadomość jest to część ludzkiej psychiki, która zawiera treści znajdujące się poza umysłem świadomym. Podświadomość kieruje całym naszym życiem, naszymi zachowaniami, naszymi reakcjami, naszymi uczuciami i tak dalej. Wszystko to zostało wgrane tak jak do dysku twardego.
A świadomość to jest taki system operacyjny, który po prostu świadomie tam klikamy, tak? I nasza podświadomość wpływa na wszystkie sytuacje w naszym życiu, które nawet sobie nie uzmysławiamy. Podświadomość kieruje naszymi reakcjami. Wydaje nam się często, że świadomie reagujemy na coś, a tak naprawdę to podświadomość nami kieruje i wszystkie nasze przeszłe doświadczenia wpływają na teraźniejszość, na to, jak my reagujemy i to wszystko działa podświadomość.
Dlatego, kochani, tak bardzo ważne jest zrozumienie, dlaczego właśnie podświadomość i świadomość i przekonania są tak istotnym elementem wpływającym na naszą manifestację. Ponieważ przekonania, które niestety, ale znajdują się w naszej podświadomości, decydują o tym, co nas w życiu spotyka. My często nie zdajemy sobie sprawy z tego, dlaczego w naszym życiu dzieją się pewne rzeczy, powtarzają się pewne schematy. Zastanawiamy się, dlaczego to nas spotkało, czemu akurat dzieje się to, a nie to, co my chcemy. Bo, kochani, to jest taki system wgrany do naszej właśnie podświadomości, to jest to przekonanie. I te przekonania dzielą się właśnie na uświadomione, o których istnieniu już sobie zdajemy sprawę, i te nieuświadomione, o których nie mamy pojęcia. I to właśnie one mają wpływ na nasze życie, na to, co nas w tym życiu spotyka.
I to też wygląda w ten sposób, że każdy z nas inaczej reaguje na dane sytuacje. Wynika to z tego, że każdy z nas przeszedł w przeszłości jakieś inne traumy, czasami dramaty, czasami różne sytuacje i to ma wpływ, to się wgrało w naszą podświadomość i dlatego każdy z nas reaguje inaczej właśnie, biorąc pod uwagę to, co przeszedł w przeszłości. Wszystkie nasze doświadczenia życiowe z dzieciństwa, nawet z okresu prenatalnego, mają wpływ na nasze zachowania.
Dokładnie.
Dana sytuacja powoduje u nas określone emocje i na przykład przykład dziewczynki, która powiedzmy w szkole podstawowej jako pierwsza dojrzała, pierwszej urosły jej piersi i była wyśmiewana przez rówieśników. I taka dziewczynka podświadomie w tym momencie reaguje podświadomość w ten sposób, że ona zaczyna tyć, ponieważ dla niej seksualność jest czymś złym, bo ona została wyśmiana, kojarzy jej się to z jakimiś nieprzyjemnymi odczuciami. I system obronny powodują, że ona zaczyna tyć, zupełnie nie wiedząc o tym, nie zdając sobie świadomie z tego sprawy. 20 lat jest osobą, która ma problem z nadwagą i nie wie dlaczego. I dopiero przeanalizowanie jej przeszłości, dzieciństwa powoduje, że dochodzi do takich wniosków, że jako dziecko była wyśmiewana, tak? I w tym momencie ona jedynie ma szansę przerobić tą sytuację i schudnąć. I tak musi wpłynąć na psychikę.
Dokładnie, bo umysł świadomy, tym, który nami kieruje, my sobie myślimy, że nami kieruje, stanowi jedynie naprawdę 3 do 5%, a pozostałe 95 do 97% kieruje nami nasza podświadomość.
Tak.
Dlatego w momencie, kiedy my nie skupiamy się na tym, o czym my myślimy, a chcemy, żeby się coś w naszym życiu wydarzyło, czyli musimy być tu i teraz. I w momencie, kiedy my nie jesteśmy świadomi chwili obecnej, to naszym życiem, naszymi działaniami, naszymi wyborami, naszymi decyzjami i tak kieruje podświadomość, choć my sobie myślimy, że umysł świadomy, bo nam się wydaje, że my świadomie wybieramy jakąś decyzję, że my świadomie podejmujemy takie, a nie inne działania. Natomiast no niestety tak nie jest, a te przekonania, które zostały nam wgrane w dzieciństwie, one właśnie w tym umyśle podświadomym będąc, decydują o tym, co my wybieramy, jaką my podejmujemy pracę, jakiego my partnera życiowego sobie bierzemy. To po prostu ten umysł podświadomy decyduje. Dlatego tak ważne jest to, aby być tu i teraz, aby mieć kontrolę nad tym umysłem świadomym, bo tylko i wyłącznie w ten sposób możemy zmienić naszą rzeczywistość.
I musimy też uważać, czego słuchamy, o czym rozmawiamy, bo ta podświadomość koduje wszystko.
Tak.
Kodowała, jak byliśmy dziećmi i koduje cały czas.
Mhm.
Jeśli podświadomość, tak, jeśli my nawet robimy jakąś niezbyt ważną czynność i słyszymy muzykę, która zawiera jakieś negatywne treści, nie zdajemy sobie sprawy z tego, że to wpływa na nas.
Kątem oka. <laughs> No. Mhm.
Jeśli oglądamy filmy, gdzie jest dużo brutalności i dużo krwi, to wpływa na naszą podświadomość. Słuchamy, oglądamy wiadomości, gdzie non-stop mówią o chorobach, oglądamy reklamy, które cały czas mówią o chorobach, o leczeniu i tak dalej.
Dokładnie. Mhm.
To wszystko wpływa na naszą podświadomość. Musimy sobie zdać z tego sprawę, żeby
Tak, to są takie przekazy, sorry, że Ci przerwę, przekazy podprogowe. Tak właśnie działają reklamy.
też. Musimy zdawać sobie sprawę z tego, że mamy na to wpływ.
Mhm.
Ja nie oglądam w ogóle wiadomości. Staram się nie oglądać filmów negatywnych, jakichś dramatów, które przeżywasz, bo myślisz, że to tylko rozrywka, tak, a tak nie jest.
Tak.
To wpływa na Twoją podświadomość.
Mhm.
Negatywne rozmowy, mówienie o chorobach, słuchanie negatywnych przekazów z telewizji, to wszystko wpływa na naszą podświadomość i potem się odbija na naszym życiu.
Na naszym życiu. Ale kochani, również jest tak, że przeżyliśmy w dzieciństwie jakieś doświadczenia, mieliśmy jakieś sytuacje, które no, bardzo były dla nas niekorzystne, o których chcemy zapomnieć i my je po prostu mamy taką tendencję do wypierania tego z pamięci. My świadomie nie chcemy o tym pamiętać. I my O tym zapominamy, bo może coś strasznego zadziało się w naszym życiu, gdy byliśmy dziećmi. My to wyprzemy z naszej świadomości. My jako dorosłe osoby o tym nie pamiętamy, ale no niestety, kochani, wiadomość jest taka, że podświadomość, czy tego chcesz, czy nie, ona o tym pamięta. To jest tak jak z tym trupem w szafie. <laughs> Wydaje ci się, no ty chodzisz, coś śmierdzi, a ty nie wiesz co, nie wiesz gdzie, ale smród jest. I tak samo <laughs> jest właśnie taki może dziwny przykład, ale no niestety tak to właśnie wygląda, że ta podświadomość o tym pamięta i ona i tak tutaj gra główną rolę i to ona decyduje o całym dalszym Twoim losie.
Ważne jest to, żeby wpływać właśnie na tą podświadomość już świadomie, tak?
Mhm.
Jeśli my wiemy, jak mamy postępować, wtedy nasze życie może stać się zupełnie inne. I musimy też być świadomi tego, że jeśli komuś życzymy źle, jeśli mówimy negatywnie o innych ludziach, to odbija się automatycznie na nas, ponieważ ta podświadomość, ona sobie koduje, aha, jej się to podoba, tak, czy jemu, bo ona o tym mówi i koduje sobie to i to się odbija na nas, to się potem powiela w naszym życiu.
Dokładnie. Mhm.
Także jeśli komuś życzymy dobrze, to jemu będzie lepiej i nam automatycznie też.
Dokładnie, bo Ty to myślisz. To Ty to właśnie myślisz, więc życz drugiemu dobrze.
Tak.
Nie zazdrość sąsiadowi, że ma fajny samochód, tylko ciesz się jego sukcesem, jego dobrami po prostu, bo Ty robisz wtedy również sobie dobrze.
Tak.
Ale kochani, o czym jeszcze chciałyśmy powiedzieć? Podświadomość jest bardzo wrażliwa na sugestie. Dlatego hipnoza ma tutaj niesamowite właśnie działanie. Na pewno słyszeliście albo widzieliście, byliście na pewno świadkami działania hipnotyzera, tak? Jak hipnotyzer wpływa na swojego pacjenta. Wtedy jest wyłączony umysł świadomy, tak? Czyli ten taki właśnie krytykujący, oceniający i działa tylko podświadomość. I w takim stanie umysłu jesteśmy w stanie zasugerować osobie poddanej hipnozie wszystko. Ja sama nieraz byłam świadkiem tego, jak ludzie zachowywali się jak dzieci. Mężczyzna miał zasugerowane, tak 50-latek miał zasugerowane, że jest 10-latkiem i bawi się zabawkami. I facet starszy siedzi na podłodze i jeździ autkami, bawi się. Po prostu możecie wtedy swojej podświadomości zasugerować wszystko. I to nie tylko to jest taki akurat taki zabawny jakby przykład podany, natomiast można zasugerować, na pewno słyszeliście, być może wasi znajomi poddali się takiej hipnozie, chcąc rzucić palenie. Można zasugerować, że jesteście osobami wartościowymi, że wszystko Wam się w życiu układa. To jest właśnie wyłączony w tym momencie jest umysł świadomy. To jest super też właśnie taka sprawa, żeby coś zakodować.
Innym sposobem są afirmacje, o których już mówiłyśmy nieraz i właśnie afirmując, my odciskamy na tej podświadomości, zmieniamy po prostu wersję, które ona sobie zakodowała. I jeśli my sobie uświadomimy, że mamy jakieś przekonania, bo do tego można dojść, zaraz powiem jak, jeśli my sobie uświadomimy, że mamy jakieś do tej pory nieuświadomione przekonania, my możemy to zmienić właśnie afirmacjami, powtarzając, powtarzając w kółko, zapętlając afirmacje, odciskamy je na podświadomości i ona wtedy je koduje.
Tak.
W ciągu dnia kilka razy otwiera się ta nasza podświadomość i czym częściej afirmujesz, tym jest większa szansa dotarcia po prostu do tej podświadomości i odciśnięcia tych pozytywnych afirmacji.
Zgadza się.
Jest to bardzo ważne, bardzo ważne. Pracujmy z tym, bo to ma ogromny wpływ na nasze życie. Odciśniemy coś, to tego już po prostu nie będzie. Ale jak sobie uświadomić te właśnie przekonania, które były do tej pory nieuświadomione? Zajrzyjcie w swoje wnętrze i zastanówcie się, w której dziedzinie życia Wam nie wychodzi, albo jakie sytuacje się powielają w Waszym życiu. Jeśli macie problem ze związkami i powiedzmy kilka razy już Wam się zdarzyła jakaś podobna sytuacja, na przykład jesteście odrzucani, czy jest tak zwany ghosting, teraz takie modne słowo, czy jesteście powiedzmy zdradzani, to musi z czegoś wynikać. To wyniknęło z jakiejś sytuacji, albo z dzieciństwa, albo mogło z czegokolwiek, nawet okres w dorosłości mogliście coś usłyszeć, albo mogło coś na Was podziałać negatywnie i to się utrwaliło w Waszej podświadomości. I afirmacjami możemy to zniwelować. Ważne, że już wiemy, w czym jest problem.
Kochani, bo czym są afirmacje? Afirmacje to są autosugestie.
Tak.
O autosugestiach oczywiście już mówił Joseph Murphy, pisał w swojej książce Potęga Podświadomości, mówi o nich Neville. Afirmacje to autosugestie i Ty właśnie tymi autosugestiami możesz wpłynąć na każdą dziedzinę swojego życia. Możesz poprawić swój świat materialny, swoją sytuację materialną, swoją sytuację zawodową, związki uczuciowe.
Tak, wszystko.
Możesz zmienić wszystko, możesz zmienić swoją osobowość. To jest właśnie autosugestia. I kochani, Wy nawet nie musicie wierzyć w te swoje afirmacje, bo na początku pewnie jest tak, że ten umysł świadomy będzie się na 100% buntował, bo on sobie zdaje sprawę z tego, bo on analizuje, on sobie zdaje sprawę z tego, Że ty mówisz kłamstwa, że to przecież nie jest prawda, on się będzie buntował. To nie ma znaczenia. Ty autosugestiami uparcie trwając w swoim nowym założeniu spowodujesz, że twoja podświadomość po jakimś czasie oczywiście zakoduje to, co ty chcesz jej przekazać. I wtedy te nowe przekonania zaczną kierować twoim życiem. I tylko i wyłącznie wtedy zaczną się manifestacje w twoim życiu. Musisz przekonać umysł podświadomy i nie ma innej opcji. I naprawdę musicie to wypróbować.
Taka ciekawostka, czasami kiedy zaczynacie afirmować jakąś nową myśl, czasami możecie fizycznie poczuć się źle. Ja tak miałam, ja miałam duszności. Moja podświadomość tak reagowała, że ja się po prostu dusiłam.
Tak. Tak, fizycznie.
To musicie przejść, to jest normalne, każdy może zareagować inaczej.
Mhm.
Niektórzy nie mają czegoś takiego, ale kilka naszych po prostu osób na konsultacjach nam zwracało na to uwagę, że czuły się źle, czy było im niedobrze. Ja tak jak mówię, miałam duszności i czasami afirmowałam wieczorem i po prostu aż się dusiłam, ale to trzeba przez to przejść i przejdzie w pewnym momencie, bo podświadomość zakoduje.
Mhm. Tak. Tak, kochani, kapłani Huni już twierdzili, że podświadomość może wpływać na stan naszego zdrowia. Czyli po prostu afirmując, że jesteś zdrowy, to ty na 100% odzyskasz zdrowie. No i oczywiście dokładnie odwrotnie. Jeśli ty będziesz przekonany o tym, że jesteś chory, albo będziesz się obawiał, że zachorujesz, to na pewno zachorujesz. No tak jest skonstruowany ten świat, to wszystko jest energia. I to już starożytni Hunowie wiedzieli, że tak jest.
I są sytuacje, że po prostu ludzie chorują na własne życzenie, dlatego że mówią o chorobach, boją się choroby, zażywają tonę leków, żeby nie być chorym, a tak naprawdę ten strach może spowodować chorobę.
Tak. Tak.
Także na to uważajmy.
Kochani, nauka długo nie chciała zaakceptować faktu, że źródłem naszych emocji jest mózg, po prostu mózg. Neurolodzy nie chcieli zaakceptować faktu, że można zachorować na własne życzenie. A niestety tak właśnie jest, ponieważ mózg, oni tak twierdzili, że mózg i system odpornościowy to są dwa zupełnie niezależne systemy. Ale powiedzcie, jak wytłumaczyć w takim razie właśnie klaustrofobię, czy nie wiem, lęk wysokości, czy różnego rodzaju są takie napady śmiechu, różnego rodzaju właśnie takie dziwne zjawiska.
Kochani, miejcie odwagę na to, żeby realizować swoje marzenia, bo niektórzy po prostu się boją zmian. Wolą tkwić w tym, co mają, nawet w chorobie, ponieważ ta zmiana kojarzy im się z wyjściem ze strefy komfortu.
A dlaczego tak to ma wyglądać? Wierzcie, że możecie mieć życie, o jakim marzycie. Możecie zmienić wszystko. Zobaczcie, macie wpływ na swoją podświadomość. I jeśli przestaniecie myśleć negatywnie, mówić negatywnie i powtarzać pozytywne afirmacje, wasze życie się odmieni. Nie musicie tkwić w czymś, czego nie chcecie. Miejcie odwagę, miejcie w sobie radość i chęć zmiany. I to jest naprawdę realne.
Jak artyści namalujcie swój obraz.
Dokładnie.
Zacznijcie po prostu już od dziś myśleć i skupiać się na tym, czego chcecie. Oddalcie strach, oddalcie niepewność, nienawiść, myśli jakieś negatywne. Oddalcie od siebie. Zacznijcie tylko i wyłącznie myśleć pozytywnie. Pamiętajcie o tym, że jedna pozytywna myśl przywoła do waszego umysłu następną pozytywną myśl i w miarę jak tych myśli będzie coraz więcej, coraz więcej, zapomnijcie o tych negatywnych. I tak samo działa to odwrotnie. Jeśli zaczniecie skupiać się na negatywnej myśli, to tych myśli negatywnych pojawi się jeszcze więcej. Więc wybór należy do Was, na czym się chcecie skupić, co chcecie zyskać, co chcecie, żeby pojawiło się w Waszym życiu, jaką rzeczywistość chcecie mieć, jakie życie chcecie wieść. Chcecie żyć w bajce? To skupiajcie się na tym, o czym myślicie.
I potem zauważycie najpierw takie drobne oznaki na to, że wasze życie się zmienia, ale takie przyjemne, jak takie niespodzianki każdego dnia. Ktoś wam powie komplement, za chwilę ktoś zrobi dla was coś miłego, za chwilę dostaniecie jakiś mały, drobny prezent i coraz większe i coraz większe.
Tak.
I uwierzcie, że tak jest i to jest cudowne. Ja się cieszyłam z każdej po prostu takiej pozytywnej sytuacji i stopniowo te manifestacje są coraz większe i coraz szybsze.
Tak, no bo próbować należy na małych rzeczach, aczkolwiek nie jest to warunkiem koniecznym. Tu nic nie jest konieczne, tu nawet wiara nie jest potrzebna. Tu należy tylko i wyłącznie przekonać podświadomość, bo to ona rządzi i ona jest kluczem do tego, aby zrealizowały się Wasze marzenia.
Także postanawiamy zmieniać swoje życie. To jest możliwe.
Trzymamy kciuki, kochani.
Trzymamy kciuki, cześć.
<laughs> Cześć.